Dzień dobry, tu 24 odcinek z Transport Fever i cóż, i dzisiaj, jak was nie było, to sobie pozwoliłem tutaj dołożyć trochę tych samochodów. Posłuchałem się oczywiście waszych porad. Tak jak widzicie, tu zarówno statki, jak i samochody czekają na pełny załadunek i zarówno to i to stąd wyjeżdża pełne, więc myślę, że teraz powinno być lepiej. Także w dzisiejszym odcinku, co my możemy w sumie zrobić? W sumie ja nie mam zbytnio pomysłu co, ale zaraz się pewnie coś wymyśli. Jakby rozbudować ten dworzec do liczby peronów sztuk 6. Zastosuj, dobre. Teraz tu zrobić małe przebudowy. Dobra. Stąd by to szło sobie tam prosto. Teraz by trzeba było zrobić na chwilę pauzę. Niech on sobie przejedzie. Dobra. Pauza. Teraz mniej więcej dotąd usunąć te tory. Dobra, ogranicznik w miarę dobry prędkości. Tylko teraz tu ten pociąg by musiał sobie wjechać trochę jakoś. Jakoś by sobie musiał wjechać. Czyli byśmy zrobili tak. I teraz czysto teoretycznie jaki znów to ma problem? Ale kto, jak to? Kto ma tu kolizję niby? Stąd już pociągi nie jeżdżą. Tylko sobie wjeżdżają ładnie tam. I który pociąg z którym pociągiem ma tu jakiś problem? To jest to, mam rozumieć. I co tu jest problemem? Ojej. Ja tu zapomniałem zrobić tych rozjazdów.
O, dobra. Linia się już zrobiła, także tu tylko stawiamy sobie semafory. Tu w sumie jeden taki. Tu można je ustawić i można sobie zmodernizować najpierw tą linię do tych torów szybszych, potem do kablaronów. I taka to będzie tego odcinka historia, że dzisiaj zajmiemy się takimi trochę modernizacjami. Dobra, teraz kablaron. Najgorsze co istnieje to modernizować to wszystko na tych rozjazdach. To jest po prostu najgorsze. Świateł to my już wymieniać nie będziemy, bo to trochę męczące by było. Trzeba wszystkie światła burzyć i je wymieniać na nowe. Zresztą nie wiem, czy jest jakikolwiek sens tego. Dobra, tu w sumie można zautować ten tor. Tu by to sobie szło tak. W sumie jakby zrobić tu małą pauzę i te tory zacząć wcześniej skręcać. Dobra, to mnie stąd proszę, to ten kawałeczek malutki też. Tu już byśmy zrobili sobie... O! I teraz to będzie ładniej jakoś w miarę z ładem i składem wyglądało. Dobra, tu zrobimy tak, tu zrobimy tak. Tu jeszcze tylko światła. Dobra, tu tylko takie coś i dobra. Wszystko jest już jak najbardziej dobrze. To teraz można to odpauzować z powrotem. Ja tylko użycie, że się napiję. No, a tu picia już nie ma.
Skoro wiecie, mamy takie już miliony i w ogóle, bo to już prawie pół. No mamy prawie 500 milionów, więc myślę 100, 145. Dobra, kupmy taką lokomotywę i zobaczmy, ile ona może sobie uciągnąć. Dobra, sprzedaj. Dobra, to będzie ta linia. I tu wszystko powymieniajmy na ten pociąg. To on zawsze będzie miał więcej trochę siły. No halo, automatyczny zapis. Jak najbardziej chcę zapłacić prawie 50 milionów. Mi to jak najbardziej nie przeszkadza. Co to dla nas jest aktualnie 50 milionów? To jest nic. Najmniejsza drobnostka i teraz ten pociąg powinien jechać przez całą trasę z V-Maxem. Dobra, zacznijmy tylko jak tam on. No nie do końca V-Max, ale może być. Może być. Więc no tu tylko teraz jeszcze te szybciej chlebki mogłyby przyjeżdżać. Co tam dalej, co tam dalej? W sumie tutaj, o, jak widzicie tutaj tej naszej ropy to jest aż za dużo. To na dwa statki spokojnie by nam starczyło. I nam na spokojnie starczy. Każdy statek stąd wypływa sobie pełny. Że aż z tej okazji tutaj jest pełno.
To w sumie może dotąd byśmy zrobili jakieś... W sumie można by było zrobić tak. Zobaczmy, co nam tu oferują. Te statki my już widzieliśmy, je posiadamy. W sumie dobra, to kupmy sztuk 5 na linię tą. Niech ich pływa jeszcze więcej. Bo tu jak widzicie, no ta wydajność to tak trochę cierpi sobie. Bo tu zdałoby się więcej ogólnie tu przewozić jeszcze tego. Bo stąd jest odbierane ewidentnie za mało. Więc myślę, że w sumie dokupmy jeszcze 5. Jeszcze 5 dokupmy, będę czuł się pewniejszy. Jest 5, jest 5. Dokupmy jeszcze 5 tu. Jeszcze 3 na tą linię, co jest tutaj, idzie sobie. Tu, na paliwo statki. I teraz się będę czuł pewnie, że no wszystko będzie chodziło tak jak trzeba. Jak widzicie, tego paliwa to chyba wyjeżdża trochę za mało. I przez to to nie chce produkować w miarę szybko nam. A jak to nam zacznie w miarę szybko produkować, to będzie fajnie. W sumie te całe od paliwa, gdzie są, halo, jakiś, o, ten. Tu jest to więc tu by mogły one się ładować do pełna. O, to brzmi jak plan. To w sumie chyba teraz by wychodziło na to, że niepotrzebnie trochę to dokupiłem te statki, ale niech będą. Niech będą tak na przyszłość. Asekuracyjnie. Jakby się stało, co zaczynało się dziać coś złego, to tak se będą.
Dobra, tutaj modernizacja dobrze przeszła. Więc w sumie może teraz byśmy porobili jakieś... Zacznijmy, udajmy się do jakiejś bazy pojazdowej. Kup pojazdy. One jeżdżą 35 na godzinę, no trochę słabo. Słabo trochę. Musimy chyba jeszcze trochę poczekać. No. To w takim razie, skoro dzisiejszy odcinek to jest taki trochę modernizacja, to sobie powymieniamy na te. W miastach. Tak, wymień teraz. Wymiana. Wymień teraz. Linia piąta. Dobra, jakieś samoloty. O. Okej. Możemy powymieniać już na większe samoloty. Takie samoloty też jak najbardziej mogą być. Dobra, pieniędzy i tak mamy dużo, za dużo. W sumie tu są lecące same. Dobra. To tu nam zostały jeszcze dwie linie jakieś do wymiany. Powymieniamy sobie wszystko ładnie i wszystko będzie elegancko. I przynajmniej nie będą komunikaty wychodziły chyba, że te... Że no proszę tam wymienić pojazd, bo już stary, coś tam, coś tam. Tu też sobie wymienimy na te, bo to zawsze będzie więcej tego, no. Więcej ładowności. Okej, wymień teraz. W sumie co my, ojej, ta linia to trochę, trochę, trochę spora. A, to już by było wszystko. A, no to w sumie to też można już wymienić. Skoro żeśmy prawie wszystko powymieniali, to to też się powymienia. Myślałem, sądziłem, że tego będzie więcej, a jednak się okazało, że strasznie mało tego. Nie na to, na to, okej. I zaraz już żadne pojazdy nam nie będą brzęczały oprócz ewentualnie pociągów, że coś jest nie tak, że coś stare i tak dalej. Także w sumie w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć i do następnego.